Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku wagi na miesiąc wrzesień. Zobaczymy, jakie energie się dla Was szykują. Moi drodzy, jest to bardzo, bardzo dobry miesiąc dla Was, już widzę. W pierwszym tygodniu zdaję sobie sprawę z tego, że pierwszy tydzień września już minął, natomiast zawsze możecie w komentarzach mi napisać, w jaki sposób te energie przedstawione przez Tarota zrealizowały się w Waszym życiu. Tak więc w pierwszym tygodniu mamy dziewiątkę monet i mamy króla monet. Jest to niezwykle pozytywna energia mówiąca o dobrobycie finansowym i o tym, że bardzo dobrze Wam będzie szło Wasze funkcjonowanie pod tym względem. Możecie mieć kontakt z osobą na wyższym stanowisku, która będzie Wam pomagała w osiągnięciu sukcesu, w osiągnięciu równowagi finansowej i takiego samozadowolenia finansowego, dlatego że dziewiątka monet, pomimo tego, że tutaj nie jest jakoś bardzo dobrze, bardzo pozytywnie przedstawiona, jest to karta ogromnego zadowolenia z życia finansowego, z tego, w jaki sposób zarabiamy pieniądze, w jaki sposób je wydajemy i jesteśmy zadowoleni z ilości pieniędzy, które zarabiamy. Natomiast w dopowiedzeniu ten król monet wskazuje na to, że ktoś nam w tym pomaga, ktoś nas wspiera w tym i pomaga nam osiągnąć jakiś sukces. Tak więc mam nadzieję, że w tym pierwszym tygodniu właśnie tak się stało, że mieliście kontakt z jakąś osobą, która Was wspierała finansowo, z którą nawiązywaliście bliską relację i która pomaga Wam w dalszym ciągu osiągnąć właśnie ten sukces i zadowolenie z Waszego stanu finansowego. W drugim tygodniu mamy kartę Wielkich Arkan, mamy cesarza, który mówi o działaniu, o bardzo intensywnym działaniu pod każdym względem. Jest to budowanie fundamentów, na których będziecie budować swoje królestwo, na którym będziecie budować wasze dalsze działanie, wasze dalsze inwestycje. Jest to podejmowanie najważniejszych decyzji, jest to podejmowanie najważniejszych działań. I jest to karta ogromnej charyzmy, jest to karta rozpoczynania czegoś. Karta, w której nie do końca liczymy się z tym, w jaki sposób inne osoby postrzegają nas, w jaki sposób inni z nami współpracują, czy są do końca zadowoleni z tego, w jaki sposób my rozgrywamy nasze inwestycje i nasze zachowania, szczególnie pod względem zawodowym i pod względem finansów. Jest tutaj w dopowiedzeniu jeszcze dwójka monet, która mówi o tym, że będziecie Bardzo dobrze sobie radzić pod względem wyborów. Dobrze będziecie zarządzać takimi małymi sprawami życia codziennego, które są związane właśnie z Waszą pracą, z Waszymi finansami. Nie będziecie mieć za bardzo problemu właśnie z wyborami, ani z żadnymi inwestycjami. Wszystkie sytuacje problemowe będą rozwiązywane przez Was z ogromną charyzmą, z ogromną siłą. Będziecie mieć dużą siłę przebicia. Bardzo dobrze będziecie sobie właśnie radzić pod względem finansowym, jeżeli chodzi o kontakty z innymi ludźmi. Będziecie się przebijać przez tłum. Jeżeli chodzi o sprawy związkowe, to też będziecie wykazywać się dużą charyzmą. Bardzo dobrze będziecie sobie radzić pod względem komunikacyjnym. Będziecie sobie dobrze radzić ze wszystkimi problemami, które będą się pojawiać w związku, takimi małymi, zwykłymi sprawami i wasza charyzma pozwoli Wam przejść przez te wszystkie trudy. Tak więc, moi drodzy, ten drugi tydzień jest również bardzo, bardzo dobry i będziecie używać, wykorzystywać swój potencjał, który w sobie nosicie, wasz potencjał w związku z charyzmą i z charakterem, który macie. W trzecim tygodniu września następuje bardzo ciekawa kombinacja energetyczna, dlatego że mamy trójkę pucharów, która mówi o świętowaniu czegoś, no i mamy szóstkę buław, która mówi o zwycięstwie, która mówi o ogromnym sukcesie. Jest to ewidentnie sukces. Jeżeli staraliście się o cokolwiek, jeżeli w cokolwiek inwestowaliście, jeżeli spodziewaliście się jakichś rezultatów we wrześniu, czegokolwiek, to rezultaty te nadejdą i będą bardzo pozytywne. Jest to osiągnięcie sukcesu, jest to zwieńczenie jakiegoś dzieła, zwieńczenie jakiegoś projektu. Jeżeli nad czymkolwiek pracowaliście, będzie to naprawdę bardzo dobrze odbierane przez inne osoby. Będziecie również mieli ochotę, możliwość świętowania z innymi osobami. Inne osoby będą doceniały waszą pracę, wasz wysiłek i to, w jaki sposób doprowadziliście do końca właśnie tą pracę, ten projekt, cokolwiek by to nie było. Jeżeli odnosimy się tutaj do spraw związkowych, jest to również świętowanie czegoś, jest to zadowolenie z tego, w jaki sposób do tej pory się rozwijaliście, w jaki sposób prowadziliście wasz związek i będziecie mieli ochotę świętować, będziecie mieli ochotę na spotkania towarzyskie, spotkania z przyjaciółmi, znajomymi. W sprawach zawodowych, tak jak powiedziałam wcześniej, wszystko to, co rozpoczynaliście do tej pory, przyniesie Wam bardzo pozytywne rezultaty i będziecie czuli, że odnieśliście sukces. Inne osoby również będą Was doceniać.
W ostatnim tygodniu znów mamy powtórzenie energii dziewiątki monet oraz mamy króla monet. Moi drodzy, jest to powtórzona energia, identyczna energia z pierwszego tygodnia września. Jeszcze nie zdarzyło mi się coś takiego. Jest po prostu odwrócona kolejność, tak jak tutaj mieliśmy najpierw główną energię dziewiątki monet, a potem króla w dopowiedzeniu, tak tutaj mamy główną energię króla i w dopowiedzeniu dziewiątkę monet. Bardzo dobrze radzicie sobie finansowo, jesteście wspierani przez osobę na wyższym od siebie stanowisku, być może sami już wchodzicie w energię osoby, w energię osoby doświadczonej, energię osoby z bardzo dużymi zasobami finansowymi. Być może będziecie awansowani na wyższe stanowisko. Jest bardzo duża szansa na to, wskazując na ten trzeci tydzień września. Generalnie jest to dla Was, wagi, niezwykle, niezwykle pozytywny miesiąc pod względem finansowym, pod względem finansów, pod względem Waszego rozwoju zawodowego. W ostatnim tygodniu września następuje tutaj taka kulminacja i kumulacja tego poczucia, że jesteście we właściwym miejscu, w właściwym czasie, z właściwymi osobami. Jeżeli chodzi o rozwój finansowy i jeżeli chodzi o rozwój zawodowy, czeka Was jakiś ogromny sukces, docenienia tego, ile zarabiacie, w jaki sposób zarabiacie, zadowolenie z pracy, zadowolenie z Waszego rozwoju, duża satysfakcja i bardzo dobre planowanie swojej przyszłości, bardzo dobre planowanie Waszych kroków pod względem finansowym i pod względem zawodowym. Nie mam tutaj już nic w zasadzie do dodania, dlatego że te karty wskazują na ogromny sukces właśnie przede wszystkim zawodowy. Tak więc podsumowując, w pierwszym tygodniu września macie ogromny sukces zawodowy, dążenie do tego, aby zrealizować swoje cele zawodowe i docenienie tego, ile zarabiacie i w jaki sposób. W drugim tygodniu września jest wykorzystanie waszego potencjału, waszej charyzmy, budowanie fundamentów na przyszłość, w jaki sposób będziecie rozwijać się oraz radzenie sobie z wyzwaniami dnia codziennego, z ogromną charyzmą, z siłą przebicia. Będziecie dążyć w jakimś wybranym przez siebie kierunku i będziecie się bardzo dobrze realizować. W trzecim tygodniu jest świętowanie, świętowanie z waszymi najbliższymi, z waszymi znajomymi, przyjaciółmi i świętowanie jakiegoś sukcesu. Coś, o co się staraliście, przyniesie sukces.
Będziecie mogli oczekiwać bardzo pozytywnych rezultatów waszej pracy. No i w ostatnim tygodniu września wchodzicie w energię Króla Monet, czyli będziecie świętować w dalszym stopniu, będziecie zadowoleni z tego, w jaki sposób postępowaliście do tej pory, będziecie doceniać swoją pracę, inne osoby będą doceniać waszą wiedzę, wasze umiejętności i waszą pozycję, którą sobie wypracowaliście. I będzie ona właśnie związana z finansami, z tym, w jaki sposób do tej pory się prowadziliście. Będziecie sami z siebie bardzo zadowoleni, bardzo dumni. Życzę Wam wszystkim właśnie tego, żebyście byli z siebie bardzo zadowoleni, żebyście byli z siebie dumni, żebyście byli zadowoleni z Waszego życia zawodowego, z Waszego statusu finansowego. Jeżeli podobają Wam się moje filmiki, serdecznie zapraszam Was do subskrypcji i do lajkowania. I do zobaczenia już wkrótce.